Czy możesz sobie wyobrazić, że ratowanie życia może stać się przekleństwem? Co by się stało, gdybyś uratował kogoś, kto uciekał przed własnym plemieniem, a jego przeżycie mogłoby oznaczać śmierć dla ciebie? Ta historia zmieni twoje spojrzenie na to, co oznacza prawdziwa odwaga. Subskrybuj kanał i zostaw like, jeśli chcesz usłyszeć więcej niesamowitych historii, które sprawią, że nie będziesz mógł spać. Pustynia Mojave w 1987 roku. Temperatura sięga 45 stopni Celsjusza, a słońce bezlitośnie praży wszystko, co znajduje się pod jego promieniami. Tom Harrison, 52-letni rolnik z niewielkiej farmy na obrzeżach Nevady, prowadzi swój stary Ford przez pustynną drogę, wracając z miasta po zakupy. To rutynowa podróż, którą odbywał setki razy wcześniej. Ale tego dnia czeka go coś, co na zawsze zmieni jego życie. Około 20 kilometrów od domu, jego wzrok przykuwa dziwny kształt przy drodze. Początkowo myśli, że to martwe zwierzę, może kojot, który upadł z wyczerpania. Ale gdy zbliża się, jego serce zaczyna bić szybciej. To nie zwierzę. To człowiek. Tom zatrzymuje samochód i wybiega na palące słońce. Przed nim leży młoda kobieta, może dwudziestoparoletnia, w strzępach tego, co kiedyś było tradycyjną sukienką. Jej skóra jest śpieczona słońcem, usta popękane, a oczy zapadnięte. Ledwie oddycha. O Boże, co się stało? Szepcze Tom, klękając obok niej. Kobieta próbuje otworzyć oczy, ale jest zbyt słaba. Tom nie zastanawia się ani chwili. Podnosi ją delikatnie i zanosi do samochodu, włączając klimatyzację na maksimum. Ma przy sobie butelkę wody, którą ostrożnie podaje jej do ustęp. Wszystko będzie dobrze, jestem tutaj, mówi uspokajającym głosem, chociaż sam jest przerażony jej stanem. Kobieta powoli odzyskuje przytomność, ale gdy widzi jego twarz, w jej oczach pojawia się czysty terror. Próbuje się odsunąć, wydając słabe, przestraszone dźwięki. Nie, nie, nie skrzywdzę cię, Tom mówi łagodnie. Nazywam się Tom. Jestem tutaj, żeby ci pomóc. Ale kobieta nie rozumie angielskiego. Mówi w języku, którego Tom nigdy wcześniej nie słyszał, to brzmi jak mieszanka hiszpańskiego z jakimiś tubylczymi dialektami. Tom wie, że musi szybko dostać ją do szpitala, ale najbliższy jest oddalony o ponad 100 kilometrów. Decyduje się zabrać ją do swojego domu, gdzie może jej udzielić pierwszej pomocy i wezwać lekarza. Jego farma leży w odizolowanej dolinie, otoczonej górami. Dom jest skromny, ale czysty i chłodny. Tom przygotowuje dla kobiety miejsce w pokoju gościnnym, daje jej świeżą wodę, jedzenie i czyste ubrania. Przez następne 3 dni opiekuje się nią jak własną córką.
Kobieta powoli odzyskuje siły, ale zachowuje się bardzo dziwnie. Ciągle rozgląda się na boki, jakby oczekiwała, że ktoś ją zaatakuje. Nie pozwala Tomowi zbliżyć się po zmroku i zawsze śpi przy ścianie, tyłem do niej nigdy nie stając. Najdziwniejsze jest to, że gdy słyszy dźwięki samochodów na oddalonej drodze, natychmiast chowa się i drży ze strachu. Czwartego dnia kobieta w końcu próbuje komunikować się z Tomem. Wskazuje na siebie i mówi: Aiyana. To chyba jej imię. Następnie, mieszając łamany hiszpański z gestami, próbuje mu coś wytłumaczyć. Tom rozumie tylko fragmenty. Plemię, uciekłam, znajdą mnie, śmierć. Przez następne dni Aiyana stopniowo opowiada swoją historię. Pochodzi z odizolowanego plemienia zamieszkującego górskie rejony na granicy Meksyku i USA. To społeczność, która przez stulecia unikała kontaktu z cywilizacją, zachowując swoje tradycyjne obyczaje i prawo. Prawo, które jest brutalne i nieubłagane. Aiyana została obiecana w małżeństwie starszemu mężczyźnie z plemienia, człowiekowi znanemu z okrucieństwa wobec swoich poprzednich żon. Gdy odmówiła, została uznana za zdrajczynię. Kara za takie nieposłuszeństwo była jasna, śmierć przez kamienowanie. Udało jej się uciec w nocy, ale przywódcy plemienia wysłali za nią łowców. Tom jest wstrząśnięty. To niemożliwe, żyjemy w XX wieku. Mówi. Ale Aiyana pokazuje mu blizny na swoich nadgarstkach i kostkach, ślady kajdan, które zakładano jej podczas przygotowań do egzekucji. Tego wieczoru, gdy Tom próbuje przetworzyć wszystko, co usłyszał, słyszy dziwny dźwięk. To rytmiczne dudnienie, jakby odległe bębny. Aiyana natychmiast błędnie. Oni przyszli, szepcze po hiszpańsku. Musisz pozwolić mi odejść. Jeśli mnie znajdą u ciebie, zabiją nas oboje. Tom wygląda przez okno i dostrzega w oddali światła, nie reflektory samochodów, ale pochodnie. Ktoś zbliża się pieszo przez pustynię, prawdopodobnie śladując trop Aiyany. Nie zostawię cię, mówi stanowczo Tom. Nie pozwolę, żeby cię skrzywdzili. Ale Aiyana kręci głową. Nie rozumiesz. Dla mojego plemienia ty jesteś teraz również winny. Pomogłeś zbiegłej przestępczyni. Według naszego prawa to oznacza śmierć. Tom czuje, jak zimny pot spływa po jego plecach. Całe jego życie koncentrowało się na uprawie ziemi, hodowli zwierząt i spokojnym, prostym istnieniu. Nigdy nie marzył o przygodach ani niebezpieczeństwie. A teraz stoi w obliczu czegoś, co wydaje się pochodzić z innego świata. Dźwięki dobiegają coraz bliżej. Tom może teraz wyraźnie usłyszeć głosy, mężczyźni krzyczą coś w tym samym języku, którym mówi Aiyana. Brzmi to groźnie i nieubłaganie. Ile ich jest? Pyta Tom. Prawdopodobnie 5 lub 6, odpowiada Aiyana. Najlepsi tropiciele z plemienia. Potrafią śledzić przez dni i tygodnie. Nigdy się nie poddają.
Tom podejmuje decyzję, która zdaje się szaleństwem. Zostaniesz tutaj. Schowaj się w piwnicy. Ja się z nimi zmierzę. Nie. Aiyana chwyta go za ramię. Oni nie będą negocjować. Jeśli cię zobaczą, od razu zaatakują. Jedyną szansą jest ucieczka. Ale dokąd? Tom zna tę okolicę jak własną kieszeń, ale ci ludzie najwyraźniej są ekspertami w śledzeniu. Poza tym, jego Ford nie wytrzyma długiej gonitwy przez bezdrożną pustynię. Nagle Tom dostrzega rozwiązanie. Kanion, omówi. Jest tu w pobliżu wąski kanion, gdzie nikt nie może nas śledzić. Jeśli uda nam się tam dotrzeć. Nie kończy zdania, bo światła pochodni są już bardzo blisko. Tom i Aiyana wymykają się tyłem wyjścia z domu i ruszają przez ciemną pustynię w kierunku kanionu. Jest to desperacka ucieczka, kamienie ranią im stopy, ciernie drą ubrania, a gęsta ciemność sprawia, że co chwila się potykają. Za nimi słyszą krzyki. Łowcy odkryli, że dom jest pusty i teraz rozpoczyna się prawdziwy pościg. Tom i Aiyana biegną ile sił w nogach przez około pół godziny, gdy w końcu docierają do wejścia do kanionu. To wąska szczelina między skałami, ledwo na tyle szeroka, żeby mogła przejść jedna osoba. Tom wie, że w środku jest szersze, z małym strumieniem wody i kilkoma jaskiniami, gdzie mogą się schować. Wślizgują się do kanionu i idą w ciemności, trzymając się ścian. Po około 100 metrach docierają do szerszego miejsca, gdzie Tom pamięta małą jaskinię. Chowają się w środku i próbują złapać oddech. Myślisz, że nas znajdą? Pyta Tom szeptem. Znajdą, odpowiada Aiyana z rezygnacją. To tylko kwestia czasu. Ale przynajmniej tutaj będą musieli przyjść po jednym. Może będziemy mieli jakąś szansę. Tom zdaje sobie sprawę, że nie ma broni, nie ma planu i nie ma pojęcia, jak walczyć z ludźmi, których całe życie polegało na polowaniu i przetrwaniu w dzikich warunkach. Ale nie może po prostu się poddać. Godziny mijają w napięciu. Tom i Aiyana siedzą w jaskini, nasłuchując każdego dźwięku. Około północy słyszą echo kroków w kanionie. Łowcy w końcu ich znaleźli. Głosy zbliżają się powoli. Tom może rozróżnić co najmniej 4 różne osoby. Mówią cicho, ale w kanionie każdy dźwięk odbija się echem. Nagle jeden z głosów staje się głośniejszy i wyraźniejszy. To starszy mężczyzna, mówi bezpośrednio do Aiyany w ich języku. Aiyana drży, słuchając jego słów. Co mówi? Pyta Tom. To mój przyszły mąż, szepcze Aiyana. Mówi, że jeśli się poddam, pozwoli ci żyć. Ale jeśli będę się ukrywać, zabiję cię powoli i boleśnie. Tom czuje, jak gniew wzbiera w jego piersi. Powiedz mu, że może iść do diabła. Ale Aiyana kręci głową.
Nie rozumiesz. On nie żartuje. Oni zabijali już wcześniej. To nie są ludzie, z którymi można negocjować. Mężczyzna mówi dalej, a jego głos staje się coraz bardziej groźny. Inne osoby zaczynają się rozdzielać, prawdopodobnie próbując otoczyć jaskinię. Aiyana, mówi Tom cicho. Niezależnie od tego, co się stanie, chcę, żebyś wiedziała, że cieszę się, że mogłem ci pomóc. Moje życie było dość samotne i bezsensowne, ale te ostatnie dni czułem, że robię coś ważnego. Aiyana patrzy na niego ze łzami w oczach. Tom, ty jesteś najlepszym człowiekiem, jakiego spotkałam. Nie zasługujesz na to. Nagle jeden z łowców pojawia się przy wejściu do jaskini. To młody mężczyzna z długimi czarnymi włosami i malunkami na twarzy. Trzyma w ręku coś, co wygląda na tradycyjny nóż. Mówi coś do swoich kompanów, prawdopodobnie informuje ich, że znalazł uciekinierów. Tom instynktownie staje przed Aiyaną, chociaż wie, że nie ma szans w walce z wytrenowanym wojownikiem. Ale coś dziwnego się dzieje. Młody mężczyzna nie atakuje natychmiast. Zamiast tego patrzy na Aiyanę i mówi coś w ich języku. Aiyana odpowiada, a jej głos brzmi błagalnie. Tom nie rozumie słów, ale emocja jest uniwersalna. Młody mężczyzna waha się. Co mu powiedziałaś? Pyta Tom. To jest Kimi, mój brat, szepcze Aiyana. Próbuję mu wytłumaczyć, co się naprawdę stało. Że uciekłam nie dlatego, że jestem zdrajczynią, ale dlatego, że nie mogłam żyć z człowiekiem, który zabił swoje poprzednie żony. Kimi i Aiyana rozmawiają szybko w swoim języku. Tom widzi, że na twarzy młodego mężczyzny pojawia się wątpliwość. Ale wtedy słyszą głos starszego mężczyzny, krzyczącego coś ostro. Kimi błędnie i znów chwyta nóż. On kazał mu nas zabić natychmiast, tłumaczy Aiyana. Mówi, że rozmowa z zdrajczynią to również zdrada. To jest moment, w którym Tom podejmuje najodważniejszą decyzję w swoim życiu. Wychodzi z jaskini z podniesionymi rękami. Jestem Tom Harrison, mówi głośno po angielsku, chociaż wie, że prawdopodobnie go nie rozumieją. Nie wiedziałem o waszych prawach, gdy jej pomogłem. Ale teraz, gdy już wiem, mówię wam to, jeśli chcecie ją zabrać, musicie najpierw przejść przez mnie. Kropka. Starszy mężczyzna, ten sam, który mówił wcześniej, wychodzi z cienia. Tom widzi go teraz po raz pierwszy. To wysoki, siwowłosy mężczyzna o twardej twarzy i zimnych oczach. Jego ciało pokrywają tatuaże i blizny. To wyraźnie człowiek, który widział wiele śmierci. Mężczyzna mówi coś po angielsku, z silnym akcentem. Ty, pomóc zbiegłej żonie. Ty, teraz, umrzeć. Ona nie jest zbiegłą żoną, odpowiada Tom stanowczo. Jest młodą kobietą, która nie chce być zmuszana do małżeństwa z mordercą.
W naszym świecie to się nazywa wolność. Starszy mężczyzna śmieje się gorzko. Wasz świat słaby. Nasze prawo silne. 1000 lat. Tom zdaje sobie sprawę, że rozmowa nic nie da. Tej ludzie żyją według zasad, które wydają mu się pochodzić z innej epoki. Ale nie zamierza się poddać. Więc co teraz? Pyta. Zamierzacie zabić nieuzbrojonego rolnika i dziewczynę, która jedyne co chciała, to żyć w pokoju? My zabić, ty pierwszy, mówi starszy mężczyzna. Potem ona wracać, płacić za zdradę. To jest moment, w którym Kimi, brat Aiyany, robi coś nieoczekiwanego. Rzuca swój nóż na ziemię i mówi coś ostro w swoim języku. Starszy mężczyzna odpowiada jeszcze ostrzej, ale Kimi kręci głową i mówi dalej. Co się dzieje? Pyta Tom. Aiyana wychodzi z jaskini, stając obok Toma. Kimi mówi, że to nie jest sprawiedliwe. Że nasze stare prawa są dobre dla naszego świata, ale ty nie znałeś tych praw. Mówi, że powinieneś mieć szansę na walkę. Starszy mężczyzna jest wyraźnie wściekły, ale inni łowcy wydają się zgadzać z Kimi. Tom rozumie, że otrzymał jakąś szansę, ale nie ma pojęcia, na czym ona polega. Walka? Pyta. Jaka walka? Kimi mówi coś, a Aiyana tłumaczy. Pojedynek. Ty przeciwko jednemu z nich. Jeśli wygrasz, oni odejdą i nigdy więcej nas nie będą śledzić. Jeśli przegrasz, umrę, kończy Tom. A co z tobą? Jeśli przegrasz, wrócę z nimi. To będzie moja decyzja, żeby uratować twoje życie. Tom patrzy na grupę łowców. Są to wszyscy młodzi, silni mężczyźni, wytrenowani w walce od dzieciństwa. On ma 52 lata, całe życie pracował na farmie, ostatni raz bił się w liceum. Dobrze, mówi. Przyjmuje wyzwanie. Starszy mężczyzna uśmiecha się zimno i wskazuje na najmłodszego z grupy. To chłopak, może 20-letni, ale już pokryty mięśniami i bliznami. Kimi protestuje, mówiąc coś szybko, ale starszy mężczyzna ucisza go ostrym gestem. On mówi, że wybiera Takodę, tłumaczy Aiyane. To najlepszy wojownik z młodego pokolenia. Kimi chciał walczyć sam, ale starszy nie pozwala. Chce się upewnić, że przegrasz. Tom kiwa głową. Rozumiem. Jakie są zasady? Walka do pierwszej krwi, odpowiada Aiyane po krótkiej wymianie zdań z Kimi.
Ale Tom, pierwsza krew, w ich rozumieniu oznacza poważną ranę. Coś, co w normalnych warunkach wymagałoby hospitalizacji. Tom czuje, jak jego żołądek się zaciska. Ale nie ma wyboru. Dobrze. Zaczynamy. Wojownicy tworzą krąg w szerszej części kanionu. Tom i Takoda stają naprzeciwko siebie. Młody wojownik ma w ręku nóż o krzywym ostrzu, pokryty dziwnymi symbolami. Tom jest nieuzbrojony. Czekaj, mówi Kimi i podchodzi do Toma. Podaje mu prosty nóż kamienny. To nie jest dużo, ale przynajmniej coś. Walka rozpoczyna się bez sygnału. Takoda atakuje natychmiast, poruszając się z szybkością i gracją, które Tom może jedynie podziwiać. Tom unika pierwszego ciosu, ale ledwo. Drugi cios przecina mu koszulę i zostawia cienką linię krwi na żebrach. Tom rozumie, że nie może walczyć jak młody wojownik. Musi użyć swojego doświadczenia i siły, którą dały mu lata ciężkiej pracy na farmie. Gdy Takoda atakuje ponownie, Tom nie próbuje unikać. Zamiast tego chwyta go za nadgarstek i wykorzystuje własny ciężar ciała, by rzucić go na ziemię. To działa. Takoda jest zaskoczony i traci równowagę. Tom wykorzystuje tę chwilę, by zadać cios, ale młody wojownik jest zbyt szybki. Przewraca się i natychmiast wskakuje na nogi. Walka trwa już kilka minut. Tom jest wykończony, jego oddech jest ciężki, a pot zalewa mu oczy. Takoda wydaje się ledwo zmęczony. Zadaje kolejny cios, tym razem trafiając Toma w ramię. Rana jest głęboka, krew płynie obficie. Tom? Krzyczy Ayane. Tom wie, że ma może jeszcze minutę, zanim straci zbyt dużo krwi, by kontynuować walkę. Musi zaryzykować wszystko na jedną kartę. Gdy Takoda atakuje ponownie, Tom robi coś, czego nikt się nie spodziewał. Zamiast bronić się, rzuca się prosto na ostrze. Nóż przebija jego bark, ale to pozwala mu chwycić Takodę w niedźwiedzi uścisk. Tom wykorzystuje całą swoją siłę, naciskając na żebra młodego wojownika. Takoda próbuje się wyrwać, ale Tom trzyma go zbyt mocno. Po kilku sekundach słyszą pęknięcie, jedno z żeber Takody łamie się. Młody wojownik krzyczy z bólu, upuszcza nóż. Tom nie puszcza go, naciskając dalej, aż Takoda zaczyna tracić przytomność z braku powietrza. Wystarczy. Krzyczy Kimi. Zwyciężyłeś. Tom puszcza Takodę, który upada na ziemię, dysząc ciężko i trzymając się za żebra. Tom również upada, z noża wciąż tkwiącego w jego barku i krwią płynącą z rany na ramieniu. Ayane biegnie do niego i próbuje zatamować krew. Starszy mężczyzna stoi w milczeniu, patrząc na leżącego Takodę. Przez długą chwilę nikt nie mówi ani słowa. W końcu starszy mężczyzna podchodzi do Toma. Tom spodziewa się ataku, ale zamiast tego mężczyzna klęka obok niego i mówi coś w swoim języku. Co powiedział?
Pyta Tom słabym głosem. Powiedział, że jesteś godnym wojownikiem, tłumaczy Aiyana ze łzami w oczach. Że zasłużyłeś na szacunek. I że dotrzyma słowa. Odejdzie i nigdy więcej nas nie będzie śledzić. Tom kiwa głową, zbyt wyczerpany, by mówić. Łowcy pomagają Takodzie wstać i powoli opuszczają kanion. Starszy mężczyzna odwraca się na końcu i mówi coś bezpośrednio do Aiyany. Co powiedział? Pyta Tom. Powiedział, że jestem już martwa dla plemienia. Ale że to może być lepsze niż życie wśród nich. Aiyana patrzy na niego z mieszaniną smutku i ulgi. Jestem wolna, Tom. Po raz pierwszy w życiu jestem prawdziwie wolna. Tom uśmiecha się słabo. To dobrze. To bardzo dobrze. Aiyana pomaga mu wstać i powoli wracają do jego domu. Przez następne tygodnie opiekuje się jego ranami, podczas gdy on pomaga jej zrozumieć świat poza jej plemieniem. Po kilku miesiącach Aiyana opanowuje angielski na tyle dobrze, by znaleźć pracę w mieście. Tom oferuje jej, że może zostać na farmie tak długo, jak zechce, ale ona mówi, że chce nauczyć się być niezależna. Całe moje życie inni ludzie podejmowali za mnie decyzje, mówi. Teraz chcę się nauczyć podejmować je sama. Kropka. Tom rozumie. Pomaga jej znaleźć małe mieszkanie w mieście i pracę w lokalnej szkole, gdzie uczy dzieci o kulturze rdzennych Amerykanów, ale o jej piękniejszych aspektach, nie o brutalnych tradycjach, od których uciekła. Mijają lata. Tom i Aiyana pozostają przyjaciółmi, spotykając się regularnie. Aiyana kończy szkołę wieczorową, a potem college. Zostaje nauczycielką, a później dyrektorką szkoły. Wychodzi za mąż za dobrego człowieka, który szanuje jej przeszłość, ale nie pozwala, by ją definiowała. Tom nigdy się nie żeni, ale jego życie nie jest już samotne. Staje się ojczymem dla dzieci Aiyany, a później dziadkiem dla jej wnuków. Czasami, gdy siedzą razem na werandzie jego domu, patrzą na pustynię i wspominają tamtą noc w kanionie. Myślisz kiedykolwiek o tym, co by się stało, gdybyś mnie tamtego dnia nie znalazł? Pyta Aiyana. Tom zastanawia się przez chwilę. Czasami. Ale wiesz co? Nie żałuję ani jednej sekundy. Tamtego dnia nie tylko uratowałem twoje życie. Ty również uratowałaś moje. Nauczyłaś mnie, że czasami warto zaryzykować wszystko dla czegoś, w co się wierzy. Aiyana uśmiecha się. A ty nauczyłeś mnie, że na świecie są ludzie, którzy zrobią wszystko, żeby pomóc komuś w potrzebie, nawet jeśli ten ktoś jest im zupełnie obcy. Po latach Tom dowiaduje się, że Takoda, wojownik, z którym walczył, również opuścił plemię. Podobnie jak kilku innych młodych ludzi, którzy byli świadkami tamtych wydarzeń.
Historia odwagi Toma i wolności Aiyany stała się legendą, która inspirowała innych do kwestionowania starych, brutalnych tradycji. Gdy Tom umiera w wieku 89 lat, na jego pogrzebie są setki ludzi, uczniowie Aiyany, jej rodzina i nawet niektórzy członkowie jej dawnego plemienia, którzy zdecydowali się żyć w nowoczesnym świecie. Wszyscy przyszli oddać hołd człowiekowi, który pokazał, że czasami jeden akt odwagi może zmienić wiele istnień. Aiyana, teraz już starą kobietą, stoi przy jego grobie i szepcze: dziękuję ci, Tom. Za wszystko. Historia ta przypomina nam, że prawdziwa odwaga nie polega na braku strachu, ale na działaniu mimo tego strachu. Tom Harrison był zwykłym rolnikiem, który nigdy nie szukał przygód. Ale gdy stanął w obliczu niesprawiedliwości, nie zawahał się zaryzykować wszystkim, żeby pomóc komuś w potrzebie. I czasami to właśnie takie zwykłe czyny niezwykłych ludzi zmieniają świat na lepsze.